Moja kariera liczy już ponad 20 lat i zaczęła się tak dość standardowo, to znaczy od takich najprostszych prac, takich wstępnych, czyli byłem pracownikiem helpdesku, gdzie z jednej strony się naprawiało sprzęt, z drugiej strony pomagało użytkownikom w takich codziennych potrzebach. Natomiast dość fajnie i szybko się rozwinęła, ponieważ pierwsza praca to była mała firma, która świadczyła takie usługi wsparcia dla dużych firm. Taką jedną z tych dużych firm była firma Bols i ona w którymś momencie mnie, że tak powiem, wciągnęła do siebie i już miałem możliwość pracy dla międzynarodowej firmy i tam też już drobnego awansu. Na przestrzeni tych 20 lat już tych firm było troszkę, troszkę więcej, natomiast od kilku lat szczęśliwie rozwijam lubelski oddział Lingaro.
No właśnie chciałam o to zapytać, dlaczego firma wybrała akurat Lublin i jak pan <clears throat> ocenia branżę IT tutaj w Lublinie, w województwie lubelskim?
Jeśli chodzi o branżę IT, to na pewno jest bardzo rozwinięta i to w żadnym razie nie jest tak, że myśmy tutaj jako pierwsi Lublin odkryli, prawda? Przyszliśmy już konkurować z naprawdę wieloma firmami, które były tu dużo wcześniej. Ale właśnie zacznę może od tej konkurencji. To, co mnie tak urzekło w Lublinie, to że ta konkurencja nie jest taka agresywna i wręcz zdarzają się inicjatywy współpracy między firmami oficjalnie konkurencyjnymi. Mam na myśli taką inicjatywę na przykład jak Uczeń na Lubelskiej Wyżynie IT. To na mnie zrobiło kolosalne wrażenie, kiedy przedstawiciele miasta zaprosili mnie i tam bodaj 8 innych szefów oddziałów do siebie i wspólnie ustaliliśmy akcję, żeby lokalnym młodym ludziom pokazać, że nie trzeba jechać do Warszawy, żeby w nowoczesnej, dużej firmie pracować. Takie firmy są też w Lublinie. I tak jak mówię, była tutaj pełna współpraca, do tego stopnia nawet, że z konkurencyjnej firmy pracownicy prezentowali swoją firmę w naszym biurze. Także to mnie tak urzekło, że jednak ta konkurencja lokalna jest bardziej taka, no na sympatycznie, że tak powiem. Wracając do samego Lublina, dlaczego zdecydowaliśmy się na to miasto? Zadecydowało kilka czynników. No po pierwsze ogromna baza talentów. Lublin ma mnóstwo uczelni, wiele z nich ma wydziały IT, tak jak chociażby WSPA. Więc tutaj jakby jest taka stała podaż młodych ludzi, którzy się garną do pracy i mają podstawy merytoryczne. Z drugiej strony też troszkę skomunikowanie, jakby no mamy to centralę, serce organizacji w Warszawie i też nie jest bez znaczenia fakt, że teraz można super komfortowo i super szybko pokonać tą drogę w jedną czy drugą stronę. Ostatnim i takim decydującym czynnikiem była taka rekordowo proaktywna polityka władz miasta. Czasami wręcz kolokwialnie to o tym mówimy, że oni nas tu ściągnęli. Bo nie ukrywam, że firma rozpatrywała kilka różnych miast i to był ten czynnik przesądzający, że władze samorządowe Lublina zwróciły się do nas, odpowiedziały na wszystkie pytania, zaoferowały pomoc na całe mnóstwo tematów. Podam przykład. Tutaj mamy obecnie duże biuro, no ale z początku Jak ruszaliśmy z oddziałem, a czy może inaczej, zanim ruszyliśmy z oddziałem, no to już zaczęliśmy rekrutację i jeszcze nie mieliśmy biura. No to Urząd Miasta udostępnił nam swoje sale, żebyśmy mogli prowadzić rozmowy o pracę w nich. Taka prosta, ale dla nas bardzo cenna jakby czynność. I to też, co też bym chciał na to zwrócić uwagę, że ta opieka z punktu widzenia władz samorządowych nie ustała po uruchomieniu biura, co troszkę tak cynicznie się obawiałem, że już jakby namówiliśmy tą firmę, to teraz się zajmujemy kolejną, żeby ją namówić. Nie. Ten kontakt cały czas jest i ta opieka cały czas jest. I myślę, że to jest taki czynnik. Podejrzewam, obawiam się, że nie jest tak w całej Polsce i pod tym kątem uważam, że inne miasta mogłyby brać przykład.
Mhm. A mógłby Pan tak w kilku słowach powiedzieć, w jakich obszarach technologicznych specjalizuje się firma Lingaro?
To są przede wszystkim dwa obszary i trzeci taki, mówiąc nieładnie, slangowo customowy, ale może zacznę właśnie od tych obszarów. No nasza taka główna, korowa specjalizacja to jest analityka danych. Czyli tak mówiąc bardziej ludzkim językiem, pomagamy największym firmom na świecie uporać się z naporem danych, z ogromną ilością danych, te dane przetworzyć, zinterpretować, w końcu zwizualizować w taki sposób przyjazny dla użytkownika. I to jest nasza najważniejsza działka, w której pracujemy. Kiedyś to też bardziej popularne było określenie business intelligence. W ostatnich latach już się bardziej mówi data analytics, ale mniej więcej chodzi o to samo. To jest nasz najważniejszy obszar działalności. Drugim bardzo ważnym jest po prostu e-commerce. Handel w internecie, tylko pojmowany szeroko. To niekoniecznie taki e-commerce, chociaż również, ale nie tylko taki e-commerce, gdzie ja czy pani sobie wchodzimy na jakiś sklep internetowy i kupujemy tam, nie wiem, buty, ale też taki e-commerce w sensie business to business, czyli portale, dzięki którym dwie firmy na przykład, czy wiele firm się ze sobą komunikuje i prowadzi interesy. No i ta ostatnia działka, którą tak nazwałem customową, no to po prostu polega na tworzeniu od zera dedykowanych systemów. Mamy swoich wielkich klientów, z którymi mamy od lat zbudowaną taką już bardzo dobrą relację, że na zasadzie też takiej, że my dobrze znamy ich biznes. I częstym zjawiskiem jest, że taka firma się do nas zwraca z prośbą, że mamy taką i taką potrzebę biznesową, nie ma takiego rozwiązania z pudełka, które by to obsłużyło. Napisze nam od zera dedykowany system, który jeden do jednego odpowiada na naszą potrzebę biznesową. No i my wtedy taki system po prostu tworzymy, potem rozbudowujemy i też utrzymujemy. Klienci prawie zawsze są angielskojęzyczni, także no u nas ten angielski jest takim warunkiem nie do przeskoczenia, który musi być spełniony. Oczywiście nie mówimy o jakiejś harwardzkiej czy tam oksfordzkiej gramatyce czy słownictwie, nie chodzi zupełnie o to. Nikt się nie obrazi, jak ktoś używa prostego słownictwa czy jakieś błędy gramatyczne zrobi. Natomiast ta dana osoba musi być w stanie przekazać swoją myśl po angielsku i zrozumieć to, co to rozmówca do niej mówi. Ostatnią rzecz, o którą bym jakby zaapelował, to właśnie więcej śmiałości, bo też zauważyłem, że zdarzają się takie właśnie spotkania ze studentami i dochodzimy do segmentu pytań i odpowiedzi i studenci w ogóle boją się o cokolwiek zapytać. No to To jest takie troszkę smucące, no bo jak młody człowiek ma zrobić przebojową karierę, jak boi się nawet buzię otworzyć. Więc nie bać się pytać, nie bać się zgłaszać swojej kandydatury i wtedy sky is the limit.
Dobrze, w takim razie Panie Filipie, ja dziękuję za dzisiejsze spotkanie, za rozmowę.
Dziękuję również.
Wszystkim dzisiaj Państwu dziękujemy za spotkanie i za zaproszenie do firmy Lingaro i do usłyszenia w następnym odcinku.
Dziękuję bardzo.
Dziękujemy.